Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj prezentujemy dwa tysiące dwudziesty rok Dodge S R T. Firma Nikar i Power Outlet zaufało nam, dostarczają nam samochody naprawdę ponad pół miliona złotych kosztujące. Doceniają to, że jesteśmy bardzo profesjonalną firmą, profesjonalnie montujemy tę instalację, profesjonalnie zajmujemy się tymi samochodami. Oczywiście wszystkie samochody są dostarczone na lawecie, później zjeżdżają z lawety, także klient, który będzie ten samochód odbierał, nie wiemy, gratulujemy temu klientowi, naprawdę będzie zadowolony i będzie mógł sobie zobaczyć, oczywiście u nas na kanale, na YouTubie, do którego zapraszamy. Lajkujcie, subskrybujcie, bo to jest też dla nas ważne, żeby nas widzieli ludzie. Będzie widział, że ten samochód naprawdę był w dobrych rękach i naprawdę był perfekcyjnie obsłużony przez firmę Energy Gaz Polska, którą wybrała firma Nikar i Power Outlet. Dodge S R T i pierwszy w Polsce, którego, który będzie z instalacją gazową. Przypominam, robiliśmy dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty. Natomiast e, dzięki e, firmie Nikar, e, z którą współpracujemy, i e, firmie Power Outlet, którą również współpracujemy, mamy dzisiaj e, zlecenie na montaż instalacji w nowym. Przypominam, dwa tysiące dwudziesty jest to całkowicie inny e, S R T osiem e, niż poprzedni model. Jest to silnik sześć cztery, trzysta dziewięćdziesiąt dwa cale sześcienne, czterysta dziewięćdziesiąt dwa konie. Jest to nowa jednostka, którą mieliśmy przyjemność właśnie tutaj założyć instalację gazową. Samochód jest już naprawdę, no, wyższa półka. Tak jak mówiłem, sześciotłoczkowe zaciski, pływające tarcze. Samochód grubo ponad pół miliona złotych, nie ma co mówić. Z instalacją gazową na pewno będzie i funkcjonował idealnie. Przejdziemy, otworzymy maskę, pokażemy, co gdzie jest zamontowane. No tak wstępem chciałem powiedzieć, że naprawdę samochód wysoka klasa. Tak jak Państwu przed chwilą powiedziałem, pokazujemy, jak wygląda w takim samochodzie instalacja gazowa. Zapraszam tutaj do mnie. Proszę zobaczyć, jest to nówka sztuka prosto z Ameryki. Folijki, wszystko jest zabezpieczone. Ma dwadzieścia kilometrów, trzynaście kilometrów samochód przy przebiegu, także naprawdę e, fajna nówka sztuka. Tutaj e, mamy zamontowane, mm, tak jak w standardowym samochodzie, proszę zobaczyć, e, przełącznik L P G, tak jak we wszystkich samochodach pokazuje on, na jakim paliwie jedziemy, pokazuje też poziom gazu w zbiorniku. No i teraz wisienka na torcie, czyli silnik.
I tak, tak jak mówimy, jest to nowa jednostka, jest to silnik Hemi. Może wielu państw, z Państwa ten silnik jest znany. E, może wytłumaczę znaczenie Hemi, jest to znaczenie komór chemileptycznych, chodzi tutaj o proces spalania. Samochód również jest wyposażony w odłączane cylindry, czyli ten system eko. W momencie, kiedy jedziemy sobie delikatnie, nie chcemy wykorzystać tych czterystu dziewięćdziesięciu dwóch koni prawie w stu procentach, samochód przełącza się w tryb eko, wyłącza sobie odpowiednią ilość cylindrów po to, żeby, żeby był ekonomiczniejszy. Ale idąc dalej, do tego mamy zamontowaną właśnie najważniejsze, co chciałem tutaj podkreślić, instalację gazową, która również działa w systemie Hemi i w systemie odłączanych cylindrów, czyli w momencie, kiedy się odłączają cylindry, również odłączają się wtryskiwacze gazowe i samochód jeszcze bardziej jeździ eko. Pokazując, co my tu mamy. Oczywiście system zdublowany, czyli mamy zdublowane szyny paliwowe, dwa filtry. Może mi się uda tutaj podciągnąć do góry obudowę. Udało się. E, mamy wtryskiwacze, są to e, wtryskiwacze firmy B R C żółte, tak zwane maksy, one e, spokojnie obsługują mm, tą moc, czyli ponad pięćset koni. Mamy już to przetestowane, sprawdzone. E, zaś, podwójne zasilanie grubymi przewodami. Również mamy podwójny system filtrowania jeszcze przed, przed reduktorami. Nie wspomnę o reduktorach, bo oczywiście są ich dwie sztuki. E, Każdy ma powyżej tam dwustu sześćdziesięciu koni obsługuje, czyli mamy, mamy naddatek, czyli ponad pięćset koni jesteśmy w stanie w stu procentach obsłużyć, co tutaj później pokażemy, jak to, jak to wygląda. Tak wygląda tutaj z przodu. Oczywiście zaraz pójdziemy sobie, pokażę zbiornik, zbiornik gazowy, jak jest zamontowany. Postaramy się założyć z powrotem, żeby nie zepsuć. Udało się, to nowy samochód. No idziemy dalej, no, zbiornik. Tutaj zbiornik zamontowany jest od spodu. Ha, taka ciekawostka, nie żartuję. Standardowy tryb montażu. W wielu przypadkach te zbiorniki są montowane od spodu. Są one dostosowane do warunków atmosferycznych, czyli są pokryte specjalnym lakierem. Jak i również później po ich zamontowaniu zabezpieczamy odpowiednio podłogę, żeby wszystkie elementy, do których jesteśmy zamocowani, nie rdzewiały, nie miały problemu. Oczywiście tutaj robimy to wszystko konserwacją, masą bitumiczną. Koło, no niestety tutaj musimy albo je wozić w bagażniku, aczkolwiek w takim samochodzie przy dobrym pakiecie ubezpieczenia przyjedzie do nas pomoc, naprawi koło i pozwoli to na dalszą kontynuację jazdy, czyli to koło W cyklu miejskim no nie jest nam do końca potrzebny. Oczywiście gdzieś wjeżdżamy naprawdę w dzicz, bo ten samochód też może pojechać, jest to samochód terenowy, gdzieś daleko w teren, no to koło zapasowe zawsze polecam, żeby sobie zabrać. Wlew paliwa. Przy wlewie paliwa to już jest standard, o tym nie ma co już za bardzo mówić, w większości samochodów ten wlew ładnie montujemy. Jest to praktyczne, wbrew pozorom zamontowanie wlewu gdzieś od spodu, później zima, gdzieś ten wlew trzeba odkręcić, coś z nim zrobić, jest to problem. Przy wlewie nie dość, że jest estetycznie ładnie, to przy okazji praktycznie, bo tankujemy sobie bez ubrudzenia rąk w większości stacji, albo zrobimy to sami, albo nam pomoże w tym momencie obsługa. Także naprawdę super samochód. Dzięki właśnie firmie Nikar, która nam zaufała i daje nam nowe samochody, naprawdę nowe, prosto z linii produkcyjnej, które sprowadza i sprzedaje klientom. Uwzględniając to, że te samochody też są na gwarancji, czyli one są, tutaj Nikar też zachowuje gwarancję w Europie i są to nowe samochody, które z instalacją gazową również tą gwarancję będą zachowywały. Również firma Power Outlet, z którą również współpracujemy i również ona sprzedaje takie samochody. Także jeżeli Państwo chcielibyście, zapraszamy do firmy Nikar i Power Outlet, która sprzeda Wam samochód, my zamontujemy instalację gazową i naprawdę będziecie Państwo zadowoleni, będziecie Państwo oszczędzali, bo to jest najważniejsze. Co jeszcze jest takim dodatkowym elementem? Będziecie eko.